Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus określa, kim powinien być chrześcijanin, jaki powinien być chrześcijanin, prawda? Że mam być solą dla ziemi i światłem dla świata. I powiedziawszy to, Jezus jakby wciąż mi powtarza jedną bardzo ważną rzecz. Bądź kimś. Bądź kimś. Nie bądź nudny, nie bądź nijaki, prawda? Nie możemy być bez smaku. Nie możemy być jak lampy, które gdzieś są pochowane pod stołem. Czasem jest taka pokusa, żeby się schować, uciec przed światem. Żeby się dostosować do tego świata, bo, bo często dzisiaj <clears throat> w całej tej kulturze masowej dobrze jest się dostosować do innych. I czasem wydaje mi się, że to, to, to bycie jak inni to jest taki, taki dogmat dzisiaj. Nie? Bądź jak inni, dostosuj się, dopasuj się, nie odstawaj, nie pokazuj, że jesteś inny. Bądź nudny, bądź nijaki. Jeden z szeregu. Jeżeli życie, w życiu nie, moim nie ma Chrystusa, jeżeli nie ma Boga, to moje życie jest bez smaku. To nie chodzi o to, żeby tylko i wyłącznie jechać na takiej adrenalinie, że wszystko jest piękne, cudowne, wspaniałe, że, że mnie to życie nakręca, że jest po prostu jedna wielka, wiecie, petarda. Nie, nie, to jest ściema. Nie, to tak, takiego życia nie ma. Człowiek może do takiego życia dążyć, tylko że można się czasem przebodźcować. <laughs> Jak się to skończy, to, to, to wiemy doskonale.
Ale ten smak polega na tym, że w moim życiu jest sens. Że ja wiem, po co żyję, ja wiem, po co tu jestem, wiem, dokąd idę, wiem, jaki jest cel mojego życia. I w moim życiu są różne sytuacje, są różne chwile. Jest dobrze, jest źle, są chwile, kiedy jestem radosny, pogodny, kiedy w-, czuję, że no, płynę, ale są też momenty, kiedy tak jestem jak ten taki, wiecie, bez, bez energii, bez siły. Znaczy, że orzę nosem po ziemi, bo, nie wiem, spotykają mnie trudne rzeczy. Czasem dotyka mnie cierpienie. No wtedy trudno jest się uśmiechać, prawda, i chodzić i ciągle z bananem na gębie, nie? Ale to życie ma wtedy smak, kiedy ja przyjmuję to życie, jakim jest. Kiedy widzę w nim zmartwychwstałego Pana w moim życiu, kiedy przyjmuję to moje życie, kiedy żyję tą chwilą obecną i w ten sposób zaczynam promienieć. Zaczynam świecić światłem, nie swoim własnym blaskiem. Nie, absolutnie, bo kim my jesteśmy? Jesteśmy tylko ludźmi. Ale zaczynam świecić światłem Chrystusa, który działa we mnie, jest we mnie. Tylko pytanie, czy ja w to wierzę? Czy On rzeczywiście staje się, staje się kimś najważniejszym w moim życiu? Czy On jest radością mojego życia? Czy On sprawia, że w moim życiu jest pociecha? Że nawet wobec tych trudnych sytuacji jest we mnie ta nadzieja, że ta sytuacja, którą dzisiaj przeżywam, ona nie jest najgorszą sytuacją, ale że jest drogą do tego, żeby na końcu y, zatriumfowało życie. Żeby już dzisiaj to życie triumfowało. Zobaczcie, ci pierwsi chrześcijanie, którzy poszli do świata, oni zarażali ten świat nie tym, że byli nijacy, że byli tacy bez smaku, tacy nie wiadomo kim, kto to, kto to jest. Nie? Ale oni całkowicie poszli za Jezusem. Całkowicie dali się pociągnąć tej miłości. Oddali się tej miłości. I tu uwaga, tu nie chodzi o rzeczy wielkie, tylko chodzi o codzienność. Dać się pochłonąć miłości w codzienności. W jaki sposób? Ostatnio czytałem takie słowa, które chciałbym na koniec tutaj wam przeczytać, przytoczyć. Jednej grupy ewangelizacyjnej z Francji. I oni piszą tam takie słowa. W formie pewnej takiej odezwy oczywiście. Nigdy nie wstydźcie się być chrześcijanami. Nie ukrywajcie swojej wiary w Jezusa. Bądźcie ludźmi, którzy nie przepraszają na tym świecie za wiarę w Boga. Mówcie o Nim wokół siebie. Lśnijcie, kochajcie, ogłaszajcie. Jeśli nie żyjemy w ten sposób jako chrześcijanie, Jezus mówi nam, że jesteśmy bezużyteczni.
A czy ty, czy ja chcę być bezużytecznym? Ja znam odpowiedź na to pytanie. A ty? Hm. Życzę ci pięknego dnia i z serca błogosławię. I daj Boże, do zobaczenia jutro. Z Bogiem.